Dobry wieczór. Państwo spod znaku wodnika. Jakieś zamyślenie się, przemyślenia, melancholia być może. Coś na odwrót, coś inaczej, coś nietypowo. Wodnik. Co u wodnika? No, mocno, już mocno, ponieważ coś zmieniamy, coś próbujemy naprawdę w taki drastyczny, czasami nawet sposób zmienić. Co zmieniamy? Wodnik. A no właśnie. Wodnikowi przeszkadza sytuacja, że się boi życia lub jakiegoś aspektu, że się czegoś boi. Już tego nie chcę. Ja chcę żyć, ja chcę odżyć, ja chcę w jakiś sposób sobie pomóc. Zmienić na pewno sytuację i zrozumieć sytuację, dlaczego nie mogę pewnej rzeczy dla siebie mieć. Dlaczego nie mogę tego mieć? Dlaczego nie mogę tego zrobić? Jakie mam blokady w sobie? Czy w ogóle jestem jakiś przyblokowany? Co się ze mną dzieje? Dlaczego nie mogę wejść w związek? Lub mało tego, dlaczego jeżeli te związki były, ja nie potrafiłem się dobrze komunikować tam z drugą osobą? Dlaczego było coś nie tak? Dlaczego szybciej się rozpadało? Dlaczego byłem ofiarą tej osoby? To jest takie u Państwa pokazana próba zrozumienia swojej obecnej sytuacji Poprzez jakieś głębokie przemyślenia, rozważania. Czyli ja, wodnik, analizuję swoje związki z ludźmi w ogóle, szeroko rozumiane. Chcę się dowiedzieć takiego aspektu, o takim aspekcie, dlaczego nie wyszło? Dlaczego nie wychodziło? Co ja takiego miałem w sobie, że nie wychodziło? Co ty, moja ex-osobo, miałeś w sobie takiego, że nie wychodziło? Chcę zrozumieć genezę. Chcę zrozumieć, dlaczego, inaczej, od czego się to wszystko zaczęło. Ale tutaj to nie jest byle jakie rozważanie, to nie są byle jakie myśli. Tutaj jest naprawdę głęboko, naprawdę taka analiza, no, która dałaby takie przełomowe wręcz wnioski, jakieś takie tutaj momenty, było ich za dużo, które skłoniły wreszcie do tego, żeby pomyśleć, zaraz, zaraz, jak to z tymi związkami, ja i wodnik, dlaczego to tak nie wychodzi, dlaczego to się tak nie udaje? W czym problem? Czytam o związkach, o psychologia związków, czytam. Czytam, interesuję się, jak to z tymi związkami jest, słucham psychologów, słucham naprawdę znawców, rozmawiam z sąsiadkami na przykład, które też były po dwóch, trzech małżeństwach powiedzmy i mają coś do powiedzenia jednak, bez wątpienia. Tutaj czy się radzę, czy też czytam literatury bardzo dużo na ten temat. No, na pewno się dokształcam, tutaj się próbuję doinformować, jak to jest z tymi związkami tak w ogóle.
Dlaczego ja w związkach... Znaczy tak, tu jest dwa takie ciekawe aspekty. Po pierwsze, bo ja teraz analizuję, prawda? Ja wodnik teraz analizuję swoje życie uczuciowe. Swoje związki analizuję. I teraz pierwszy aspekt, moje zachowanie w tych związkach. Moje wodnika. Że ja bardziej stawiałem na jakiś flirt, aniżeli coś poważnego, czyli tutaj wodnik też w tym jest, że ja też wodnik pewne błędy popełniałem. To oczywiście. To jest też brane pod uwagę. Czyli to jest pierwszy aspekt, moje zachowanie, że tutaj bardziej tak lekko. Drugi aspekt, że ja, jeżeli coś było nie tak, to ja atakowałem. Inny, drugi podpunkt tego głównego to jest, że ja nie mogąc się obronić, czy będąc atakowanym w jakiś sposób poniżanym, ja nie potrafiłem się obronić. To brzmi paradoksalnie, ale z tej niemocy zacząłem atakować. Od razu agresją, od razu tutaj, dobrze, będzie dym i będzie na poważnie. To jest taki przedmiot analizy wodnika. Nad tym się wodnik zastanawia. Że kiedyś właśnie reagował w taki sposób. Po pierwsze postawa, czyli bardziej tak lekko, romansową, ma pachnieć, krótko mówiąc, a druga rzecz to jest, jak było coś nie po mojej myśli, to ja się tak najeżałem na drugą osobę i atakowałem. Ja to próbuję sobie przeanalizować. Głęboko, głęboko, bo tu psychologia jest bardzo, bardzo w takim dużym stopniu. Mhm. No miłość, krótko. Ja już nie chcę być tą osobą nieświadomą, czyli ja chcę świadomie wchodzić w związki, świadomie, co świadomie, rozmawiać, wymieniać się emocjami, w ogóle wyrażać je. Świadomie. Świadomie, to znaczy dojrzale, z odpowiedzialnością. No to jakieś małżeństwa są nawet pokazane. Lub tak wyglądało dotychczasowe małżeństwo wodnika. Bardziej zabawa i zero takiego dogadania się. To chwilami się dochodziło do takiego wniosku, co ja właściwie robię tutaj z tą osobą.
Świetna rzecz jest pokazana, czyli ja poprzez to swoje działanie, takie wejście w siebie, przeanalizowanie siebie, chcę uniknąć podobnych sytuacji w przyszłości. Nie tylko raniąc siebie, czy narażając na zawód, ale też drugą osobę. Czyli ja nie jestem tutaj egoistą absolutnie, ja myślę też o tej osobie, żeby ona o mnie nie pomyślała, że ja jestem osobą okrutną, bo nie potrafię kochać i nie potrafię dać. To jest takie zabezpieczenie się na przyszłość, dlatego stąd te opasłe tomiszcza wszelakiej wiedzy i godziny przesłuchanych wywiadów z psychologami, psychoterapeutami. Nawet jakaś tutaj psychoterapia par może być. Ale w sensie, że państwo już by po takiej byli, czy są w trakcie. Ale wszystko to ja się tak gromadzę tę wiedzę, tak się ze wszystkich stron otaczam nią, po to tylko, żeby nie zrobić jakichś podobnie głupich błędów w przyszłości, żeby to się po prostu nie powtórzyło. Czyli ja dbam i o siebie, i o drugą stronę, potencjalną drugą stronę. No tak, cała ta lekkomyślność, ona tutaj bierze górę i brała górę wtedy. To jest takie też, że człowiek dojrzewa z wiekiem. Bo się pewne priorytety zaczęły zmieniać tutaj. Po prostu robię to tylko dlatego, żeby było mi w życiu lepiej w przyszłości. Jeszcze proszę tutaj o energię samego wodnika, tak jako dopełnienie. No właśnie. Bardzo, bardzo przyjemnie, bardzo ciekawie, ponieważ wodnik tutaj tak bierze siebie samego pod lupę i chce wyłapać wszystkie mankamenty. To jest takie saturniczne typowo, ale nie ma co się dziwić, bo jednym z dwóch opiekunów wodnika jest Saturn. Ale o co chodzi? Trochę Saturn się tutaj inaczej zachowuje, ale jednak. Archetyp Saturna, który tutaj się pokazuje, jeden z wielu oczywiście archetypów, to jest podciąganie się tam, gdzie są jakieś kłopoty.
Korygowanie. To jest takie, tam jak coś nie domaga, no to naprawiamy to, podciągamy to, uzupełniamy, zalepiamy jakieś wady, czy no może całkowicie korygujemy jakieś złe zachowania, ale tutaj jest takie uzupełnianie. Uzupełnianie tego, czego nie wiem, uczę się, czyli jak to Saturn, na doświadczeniu. Bo Saturn jest archetypem nauki przez doświadczenie. Nie teoria. Teoria, no to raczej nie. To nie jest Jowisz. To jest archetyp jowiszowy tak naprawdę, teoria. Praktyka to jest Saturn. I tutaj jest uczenie się życia poprzez praktykę, czyli o wiele surowiej i ciężej. I to jest to, co wodnika spotyka. To znaczy, były w przeszłości trudne związki, one lub się kończyły bardzo tak gwałtownie, a teraz troszeczkę tak jak uczeń do ławki, tutaj trzeba się nauczyć trochę, czyli ja podciągam się w tym temacie, ja tutaj szlifuję ten temat, to jest takie typowo saturniczne. Ale bardzo dobrze, wszystko co od Saturna jest długotrwałe na dekady. Tak więc jeżeli Państwo w tym są, Państwo do tego siadają, no to spokojnie. Tak, mamy aspekt tych emocji właśnie, te związki i księżyc w wodniku też może być, jeżeli to Państwo... Mamy Jowisza, mamy byka, poczucie komfortu w tym temacie. Jeżeli chodzi o Jowisza, bo Jowisz mówi, jest archetypem wyższej wiedzy, czyli tej teorii, czyli tego, co jest tutaj. Zbieram teorię, wysłuchuję psychologów, speców od tej dziedziny. Jestem tym uczniem. Uczę się, analizuję, jeszcze raz coś przekształcam, koryguję. Byk, komfort. I Wenus, czyli miłość. Czyli żeby się czuć dobrze w tym temacie, pewnie, tak? Czyli do tego potrzebuję wiedzy.
Emocje. Emocje plus jak się komunikować, jeżeli chodzi o emocje. Czyli to, o czym tutaj mówimy. Dziesiąty dom Koziorożec, Koziorożec to Saturn, to znaczy dziesiąty dom z punktu widzenia astrologii on się znajduje najwyżej ze wszystkich domów. To jest punkt najwyższy. Rozumieją Państwo i teraz tutaj jest szlifowanie tego, żeby być na wysokim poziomie, jeżeli chodzi o emocje, jeżeli chodzi o związki, dlatego uzupełnianie wiedzy. Mamy znowu Jowisza, wyższa wiedza. To jest też filozofia pewnego rodzaju. Ósmy dom. Ósmy dom Skorpiona. O czym mówi? Głębia. Psychologia. I punkt trzeci, głęboka psychologia, nie powierzchowne. Tak jak Państwo pokazywali pierwszą energię. Tu nie ma nic pobieżnie. To jest bardzo, bardzo głęboko wszystko analizowane. I mamy element Ziemi, czyli stabilność. Koziorożec chociażby. Koziorożec to Saturn. I piąty dom, kreatywność. Piąty dom należy do lwa. A sprawa jest taka, jak jest koło astronomiczne, to teraz tak. Lew jest naprzeciwko wodnika. Dobrze, mam nadzieję, że to Państwo widzą. Lew jest naprzeciwko wodnika. Co to oznacza? To znaczy lew się uczy od wodnika, wodnik od lwa, czyli tutaj jest lustro pokazane. Tak jakby było lustro. Więc tutaj Państwo są dla siebie w pewien sposób i partnerami, i karmicznie są Państwo ze sobą powiązani. Pokazał się piąty dom. Piąty dom należy do lwa. Drugi dom byk. Znowu poczucie komfortu, też mogą być pieniądze, bo może tutaj jakiś ten aspekt tego dotyczyć. Mamy Saturna. Mamy Saturna. To jest, Saturn to między innymi to jest też wiek, dojrzewanie, dojrzałość. Wszystko nam się zgadza. Tak więc dobra tutaj robota, dobrą robotę Państwo wykonują, bo jednak No, dziewiąty dom, tak przy okazji już, dziewiąty dom. Dziewiąty dom to jest strzelec. Strzelec to jest Jowisz. Jowisz to jest tradycjonalizm, to jest nauka wyższa, to jest wiara, filozofia. Także, no Państwo, tak kończąc ostatnim zdaniem, Państwo podchodzą do tematu na poważnie. Kropka. Wszystkiego dobrego dla Państwa. Dziękuję.